Słuchajcie, kto z was w Polsce rozmawiał po rosyjsku z jakimś drugim człowiekiem? Kto z was w Polsce rozmawiał po francusku? Kto z was w Polsce rozmawiał po angielsku z innym człowiekiem? Kto z was w Polsce rozmawiał w języku migowym z innym człowiekiem? No dobrze, to już wiem, że język migowy dla was jest obcy. A teraz jak to się stało, że język migowy, a właściwie język polski jest obcy dla osób głuchych w Polsce? Kilkanaście osób podniosło rękę, że rozmawiało po francusku, po rosyjsku czy po angielsku. Zakładam, że w Polsce mieszka mniej niż dwieście tysięcy Anglików, Francuzów i Rosjan. A, a głuchych Polaków mieszka w Polsce właśnie tyle. dwieście tysięcy osób. To jest mniej więcej tyle, ile mieszka w Radomiu. A, tylko głusi są szczęśliwsi, bo są rozrzuceni po całej Polsce, a nie mieszkają w Radomiu. A, więc jakby no taka ich, e, taka ich korzyść. A, jak to się dzieje, że język polski jest dla językiem obcym? A skąd każde z was wzięło język polski? No wzięło go stąd, że leżeliście sobie spokojnie w kołysce, a dookoła was rozgrywały się dantejskie sceny. Rodzice dyskutowali ze sobą, że nie chcecie spać albo chcecie spać, za mało jecie, za dużo jecie. Słuchali radia, oglądali telewizję, grali w gry komputerowe, no robili tysiące rzeczy, które powodowały, że byliście zanurzeni w takiej kąpieli dźwięku. A potem rozpoczął się korowód cioć, babć, wujków i innych takich osób, które nachylały się nad wami i mówiły ti, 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 ti. A, a następnie mówiły jabłuszko, zabaweczka i inne takie rzeczy. I wy powoli zaczynaliście zapamiętywać, że ten przedmiot taki pluszowy, plastikowy, drewniany, no tutaj zależnie od wieku, to jest zabawka. Potem dowiadywaliście się, jak ta konkretna zabawka się nazywa. W ten sposób poznawaliście coraz więcej, coraz więcej słów, a potem zaczęliście próbować mówić. I tak się to odbywa, jeżeli i rodzice, i dzieci posługują się tym samym kanałem komunikacji, w tym wypadku słuchem. Co się dzieje, jeśli rodzice słyszą, a ich dziecko nie słyszy? Tak się dzieje w dziewięćdziesięciu procentach przypadków. dziewięćdziesiąt procent głuchych dzieci w Polsce i na świecie rodzi się w rodzinach słyszących. Ta osoba głucha, to dziecko, to jest zwykle pierwszy głuchy, którego ci rodzice spotkają.
No i czy jest możliwość naturalnego zanurzenia się w języku migowym? No pewnie, że jest, bo jest te dziesięć procent głuchych dzieci, które ma głuchych rodziców. Rodzice migają między sobą, rodzice migają do tych dzieci. W ten sam sposób jest, wiecie, ta zabaweczka, ten uśmiech, to wszystko, to tak samo, to tak samo działa. I te dzieci, które, do których się miga, mają szansę nabyć język migowy jako swój pierwszy język. Ale zostawmy te szczęśliwe dziesięć procent, wróćmy do tych dziewięćdziesięciu procent. Co się z nimi dzieje? No, rodzice nie pogodzili się z faktem, że ich dziecko nie słyszy. To jest pierwsza rzecz, która e, zwykle się rodzicom zdarza. E, nie pogodzili się i próbują leczyć. Polska to jest wspaniały kraj, ponieważ e, wszystkie dzieci w Polsce przechodzą tak zwane przesiewowe badania słuchu, czyli o każdym e, dziecku wiadomo, czy ten słuch ma uszkodzony, czy nie ma uszkodzonego. Wtedy na scenę wkraczają lekarze i mówią: proszę państwa, najważniejsze, nie martwcie się, my wam to dziecko wyleczymy. No i zaczynają je leczyć. No problem w tym, że brak słuchu to nie jest choroba, tylko to jest po prostu taka cecha. No tak jakby leczyli blondynów albo e, leczyli osoby, które, e, nie wiem, no mają niebieskie oczy. To się nie sprawdza i z tym słuchem niestety często też się nie sprawdza. Lekarz mówi spokojnie, wszczepimy implancik, dziecko zacznie słyszeć. No rodzic nigdy w życiu nie spotkał głuchego, nie ma pojęcia, jak to jest być głuchym, więc on sobie też wyobraża, ten implant zaraz nas uspokoi, dziecko zacznie słyszeć. Niespodziewanie nie zawsze zaczyna. Potem e, jacyś opiekunowie, jakaś, jakaś, e, jacyś specjaliści mówią jeszcze coś takiego. Pamiętajcie, najważniejsza rzecz, nie zacznijcie do tego dziecka migać, bo jak zaczniecie do niego migać, to ono nigdy nie zacznie mówić. A rodzice bardzo często myślą tak. Hmm, jeżeli będzie mówiło, to da sobie radę w świecie. Co prawda, to jest jednostronna komunikacja, no bo można się nauczyć mówić, ale jak się nie słyszy, to jest strasznie trudno. A można założyć, że ludzie zaczną odczytywać mowę z ust. Część z was pewnie pamięta taki serial kiedyś w telewizji, e, Słyszące oczy F B I, o pani, która perfekcyjnie odczytywała mowę z ust. No w rzeczywistości nie jest tak jak w filmie. Nie każdy e, potrafi odczytywać mowę z ust, a jak jeszcze ktoś na przykład, to zwykle zdarza się facetom niż e, kobietom, ma brodę albo wąsy, chociaż oczywiście nie zawsze, to wtedy jest jeszcze trudniej odczytywać. A jak ktoś mówi w ten sposób albo na przykład stara się mówić wyjątkowo wyraźnie, to wtedy też jest trudno. Więc jak już kiedyś spotkacie głuchego, dwie rzeczy zapamiętajcie. Nie mówcie do niego głośno, bo on i tak was nie usłyszy. A po drugie, nie starajcie się mówić do niego wyraźnie, bo to mu naprawdę nie pomoże. Jeżeli odczytuje mowę z ust, to będzie mu łatwiej, jak będziecie mówili normalnie.
No więc e, stało się tak, że mamy tych, e, mamy tych rodziców, e, mówią im, nie migajcie. Zaczniecie migać, ono przestanie mówić. To nie jest prawda. A najważniejsza rzecz, jaką trzeba zrobić, jeżeli któremuś z was urodzi się głuche dziecko, a to się zawsze może zdarzyć, dwieście tysięcy ludzi, pamiętajcie, więc ktoś musiał ich na ten świat sprowadzić, migajcie do tego dziecka, ponieważ tylko w ten sposób dacie mu szansę na prawidłowy, dobry rozwój. Dacie mu szansę na to, żeby najpierw poznał język migowy, a potem poznał język polski. Bo języka polskiego, chociaż to jest strasznie trudny język, można się nauczyć, ale można się go nauczyć jako języka drugiego. Jeszcze nikt nigdy na świecie nie nauczył się pierwszego języka sztucznie. A tak dzisiaj działa to w Polsce i to właśnie trzeba e, zmienić. Tym zajmuje się między innymi Polski Związek Głuchych, więc e, e, to jest coś, co chcemy zrobić. Chcemy spowodować, żeby zacząć uczyć dwieście tysięcy głuchych, młodych, starszych ludzi języka migowego jako języka pierwszego, a języka polskiego jako języka obcego. Menot powiedział, że się nie da, teraz to się troszeczkę zmienia, ale powiedział, wiecie dlaczego, że się nie da? Otóż, bo nie ma na świecie takiego kraju, gdzie język migowy jest językiem większości, więc skoro nie ma takiego kraju, to w Polsce nie można go traktować jako języka e, mniejszości. Myślałem wtedy, żeby e, ogłosić kawałek Polski jakąś taką przestrzenią eksterytorialną, nowym krajem, tam zaprosić moich dwóch głuchych znajomych, wtedy sześćdziesiąt procent tego społeczeństwa posługiwałoby się językiem migowym i od razu pojawiłby się taki kraj na świecie, ale potem sprawdziłem w kodeksie karnym, że grozi mi za to dwadzieścia pięć lat albo dożywocie, jak, na, jak będę godził w jedność terytorialną naszej ojczyzny, więc to porzuciłem i staramy się robić to w inny sposób. Ostatnia rzecz, którą chciałbym wam przekazać, przyda wam się być może. Jak spotkacie kiedyś osobę głuchą, to żeby się z nią przywitać, trzeba zrobić coś takiego. Tak się miga dzień, a tak dobry. Czyli jeszcze raz, teraz wszyscy. Dzień, dobry. A do widzenia, bo to mi się właśnie przyda, bo skończył mi się czas, miga się w ten sposób. Do widzenia. Dziękuję.